Tu mogę się pochwalić, mam dwie kule ziemskie obiegane jako ponad 88 tysięcy kilometrów w życiu, także no to już jest jakieś pewne osiągnięcie. Czy dobiegnę trzeciej? No nie wiem, no zobaczymy, daj Boże. Pracuję w instytucie 40 lat, także to już jest jakiś okres i cały czas biegałem, także całe Skierniewice, okolice mam <laughs> obiegane. Biegam dla zdrowia w tej chwili 3 razy w tygodniu, 10 do 15 kilometrów każdego razu.
Sport. Od czego zacząć? Od małych dystansów. Od malutkich po prostu wyjścia, po prostu przygotowania. 10, nawet 10-minutowy bieg jest wartościowy, tylko że systematycznie.
Zacznijmy od tego parkrunu. To są fajni ludzie, to można porozmawiać. Tu ktoś doda otuchy, ktoś zbije piątkę, ktoś powie stary, dawaj do przodu i tak dalej. Natomiast gdy przyjdę tutaj i tak naprawdę chciałbym zacząć, zacznijmy od marszobiegów. To nie muszą być od razu profesjonalne kijki. Grupa biegnie, ja mogę dołączyć się do osób, które idą z kijkiem, niektóre idą szybciej, niektóre idą wolniej i od tego zacząć, tak. Pochodzę tak powiedzmy z 2-3 miesiące, a później w kolejnym jakimś tam powiedzmy spotkaniu tutaj na tym parkrunie zacznę spacerować, zacznę biec i z marszu mogę przejść do biegu, do truchtu. Nikt nikogo nie rozlicza z wyniku.
Step by step, czyli po kroczku, nie za mocne, tylko na spokojnie, żeby to było tak, jak wspomniałem, no według internetowych poradników, według może jakiegoś kolegi, przyjaciela, przyjaciółki. Czasem bardzo dobra jest metoda wspólnie, tak jak my tutaj parkrun zaczynaliśmy w 5-6 osób, no już jako 10 lat temu, no w tej chwili już mamy tu 30-40 osób każdego poranka w sobotę. Także zapraszamy o 9:00 na parkrun Skierniewice.
Po prostu bardzo lubię biegać i bardzo lubię ludzi, którzy biegają. To jest po prostu, było silniejsze ode mnie. Te spotkania tutaj są po prostu bezcenne. Nawiązują się kontakty takie koleżeńskie i przyjacielskie, można na stopie przyjacielskiej. Także to po prostu atmosfera tego miejsca jest taka rodzinna właśnie i to mnie przyciągnęło. I to tak się właściwie zaczęła.
Zdrowie, odprężenie, jakiś sposób na życie to jest, poznawanie nowych ludzi, zwiedzanie, bo nie biegam w jednym miejscu. A że to mi jakąś kondycję daje i możliwość rywalizacji, no to idę za ciosem, nie?
Także byłem no, sportowcem w szkole średniej, na studiach, po studiach. No i tak jak wspomniałem, to zostało do dzisiaj. Także to jest wielka atrakcja, fantastyczna sprawa. Zachęcam, namawiam wszystkich, bo jest to kosztem no, naszego naprawdę małego wysiłku, ale dla zdrowia jak najbardziej i za darmo, bo tu nic nie kosztuje, tylko kwestia dobre buty, koszulka i spodenki.
Łatwiej po prostu zacząć dzień. I to nie to, że działam według jakiegoś tam zaplanowanego harmonogramu, że mam jakiś dziennik ułożony, jak ten dzień powinien wyglądać. Natomiast faktycznie, kiedy mam taką możliwość, ja nie mówię, że to jest systematyczne te soboty, po prostu tu się pojawiam i jestem. Nie łatwiej mi jest po prostu zacząć dzień i w jakoś w ten dzień wejść i później ten dzień wygląda inaczej.
No i później po parkrunie mam takie około 2-3 kilometry też takiego, żeby dojść do odpowiedniego krążenia, uregulować tętno, ciśnienie, także taki relaks, truchcik i biegnę i już kończę, także mam 15 kilometrów zaliczone.